Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota.
Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest Empire Total War. Witajcie, moi drodzy. Okej, słuchajcie. Cóż tutaj ostatnio działaliśmy, mianowicie prowadzimy cały czas wojnę z Prusami. No i ostatnio udało nam się odbić Gdańsk oraz stoczyliśmy ciężką, ciężką bitwę o Królewiec. A więc zajęliśmy Prusy Wschodnie oraz Prusy Zachodnie. Dobrze. To jest nasza druga armia.
Gotowi na rozkazy.
To jest nasza druga armia, która się tutaj formuje. No i będziemy chcieli zaatakować tutaj te siły pruskie. Następnym naszym celem będzie uderzenie na Wrocław, uderzenie na Pragę, no i później skierujemy się na Berlin. Takie są przynajmniej moje plany. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No niestety nie mam już tutaj jakichkolwiek finansów, dlatego też kończymy turę. Lecimy dalej, no i zobaczymy. Dobra, przyspieszmy to troszeczkę. No dobra. Sytuacja przedstawia się dobrze. Tak też czułem. Tak też czułem. Wiem. Niestety
Manewry zakończone.
tak czułem, że oni zaatakują ponownie Gdańsk. I trzeba będzie go znowu odbijać. Ale spokojnie. Ale spokojnie, damy radę. Za bardzo się pośpieszyłem z tym atakiem na Prusy. Na Królewiec. Ale ogólnie rzecz biorąc nie jest źle. Nasze armie są w pobliżu, tak więc w miarę szybko powinniśmy sobie dać tutaj radę. Tak, ja wiem. Tutaj wojska się nam rekrutują cały czas. Okej, uderzamy.
Gotować się do walki.
Uderzamy na te siły pruskie. Dobra, szturmujemy. Szturmujemy, moi mili. A my widzimy się już za chwileczkę w bitwie. A więc do zobaczyska.
Okej, już jesteśmy. A więc dobrze. Rozmieśćmy nasze siły. Nasze działa ustawmy sobie tutaj. Nasza piechota ustawi się tu. Tak właściwie to czekajcie. O. Zróbmy to dokładnie przynajmniej. Tak. A te oddziały tak. Ok. Nasz generał tutaj. Z tyłu niech się trzymie. Nie chciałbym, żeby zginął. Was tutaj. No i rozpocznijmy. Rozpocznijmy. Przeciwnik poza zasięgiem. To ciekawe. Powiem szczerze. Co? Zaczynacie coś działać? Czy tak będziemy stać? No, pięknie. Ruszają, ruszają do boju. Nic specjalnego oni tutaj nie mają. Nic, co by zrobiło na mnie większe wrażenie. Myślę sobie tak, czworoboczki. Wszędzie. Na pewno pierwsza uderzy kawaleria. Przynajmniej nie zdziwiłoby mnie to. Teraz tak, wy. Mucić tutaj. To są oddziały milicji, nic szczególnego. Ale idą cały czas naprzód. A my jesteśmy przygotowani na to, aby ich przywitać z należytym szacunkiem. Szacunkiem należytym Niemcom. Ładnie. Ładnie poszło. To mają oni swoje działa. Trzeba byłoby... Dobra, zróbmy tak. Naszą kawalerię przerzućmy na drugie skrzydło. Tym bardziej, że oni tutaj zaczęli atakować nas. Wejść, wejść w zasięg naszej piechoty. No, zapraszamy. Będzie fajnie.
Dobra. Teraz tak. Wyłupać tutaj. O, oni już tutaj tracą siły. O, damy sobie z nimi tutaj świetnie radę. Dobra. Teraz tak, was tutaj. Jak tu? No, niezbyt duże efekty udało się tutaj osiągnąć. Tutaj ta kawaleria cały czas nacierać próbuje. Ładnie, przywaliliśmy im. Przygotować się do kolejnego natarcia kawalerii wroga. Kartacze. Walić. No, tu piechotę liniową. Uuu, ci tu ostro zaszaleli. Łupnąć tym, łupnąć tym. Takie są plany. Dobra, teraz tak. Wy porzucić te czworoboki. Stawić się tu. Biegiem, panowie. Oni tu zostali zmasakrowani przez naszą artylerię. Teraz tak, wy łupnijcie tym. Teraz tak, nasza kawaleria. Co oni tu kombinują? No, tu kolejne uderzenie kawalerii wroga. Uuu, ci tu mocno obrywają. Tu jednak cały czas ta kawaleria tutaj szaleje. Dobra. Powrócić do standardowych formacji.
No i tu cały czas próbują atakować. Dobra, pauza. Teraz tak, nasze działa. Kule armatnie. Łupać w ten oddział tu. Teraz tak, tutaj czworoboczki sobie zróbmy. Dobra, tu już walki z piechotą, a się uzbrojonymi mieszkańcami. Nic szczególnego. Tutaj powrót do standardowych formacji. Walnąć im. Czworoboki. Ładnie im przywaliliśmy z tych kartaczy. Załadować kule armatnie. Łupać te działa. Dobra, ci tu nie mają szans. Uderzyli, ale nic nie są w stanie za bardzo nam zrobić. Tu. Powrót do standardowych formacji. Piechota wroga nadciąga. No nieźle, nieźle, nieźle. Tu przygotować kartacze. Łupać we wrogów. Ustawicie tutaj. Biegiem, panowie, biegiem. Dobra, tutaj powrót do standardowych formacji. Bardzo miło. Łupiemy. Panowie. Tak, łupać tu. Jak tam nasza kawaleria. Okej, oni tutaj coś będą chcieli na pewno próbować stworzyć z tych swoich niedobitków. Niestety wszystko przelatuje nad głowami tym artylerzystom. Dobra.
No, zniszczcie te działa. To byłoby dobre posunięcie. Dobra. Tak, zniszczyliśmy im jedno działo. Zostało im już tylko jedno. Tak więc siły przeciwnika słabną z każdą chwilą. Podejść tu. My tutaj. Dobra. Kawaleria pogonić uciekinierów. Uderzyć nawet na tą kawalerię, na tą artylerię pruską. Czemu nie? Dobra. Zaczęliśmy się tłuc. Uwaga. Wroga kawaleria w pobliżu. A oni tu giną. Jeden po drugim. Uderzyć. Działa. Wstrzymać ostrzał. Teraz tak, nasza piechota. Ustawicie tu. Biegiem, panowie. Nie pozwolić im zwiać. O, nie mają szans. Typki. Tak, ci tutaj uciekają. Bardzo miło. Dobra, zakończę bitwę. Heroiczne zwycięstwo, wspaniale. Gdańsk ponownie jest nasz, co mnie osobiście bardzo, ale to bardzo cieszy. Minimalne straty ponieśliśmy i zajęliśmy nasze bardzo ważne miasto. Teraz tak, tutaj mamy posiłki dla naszej drugiej armii.
Wasza dostojność. Czy coś jeszcze?
Tu uzupełniać straty.
To odbudować. No i zobaczymy. No i zobaczymy. Niestety nie mogę to jeszcze oddziału werbować. Musimy najpierw odbudować tutaj właściwie całe to miasto, cały królewiec. Aby móc zacząć tam tworzyć garnizon. No, zobaczymy. Zobaczymy. Okej. Dobra. Kończmy turę. Lecimy dalej. Zobaczymy, co z tego wszystkiego tutaj wyjdzie. No, na razie sytuacja wygląda bardzo ciekawie. Prusy są gnębione. Zarówno przez nas, jak i przez naszych sojuszników, których jest dosyć sporo. Ponieważ mamy sojusz z Rosją, sojusz z Francją, a więc z potęgami europejskimi. Francja jest jeszcze oczywiście przed rewolucją. O. Dobra. Okej. Pracujmy, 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 a będzie wszystko dobrze. Tu mamy nowego agenta. O, tu mnie interesował ten agent. Tego agenta oczywiście wysyłam do Berlina. Nie, to jest Drezno, przepraszam. Ciebie do Berlina, tak. Mój kolego. Teraz tak, to tutaj naprawmy. Tu. To też naprawmy. Ok, tu uzupełniamy straty.
Marsz naprzód!
Tutaj z Warszawy wyślijmy 3 oddziały
Ruszamy! Za króla i ojczyznę!
milicji. Tak, uzupełniać dalej straty. Kierować się w stronę Wrocławia.
Gotowi! Marsz!
Takie są przynajmniej moje plany.
Zbieramy zapasy!
Dobra, niestety nie stać nas na razie na zbudowanie większej ilości wojsk. No zobaczymy.
Wasza dostojność?
Zobaczymy. Co my tu mamy? Śmierć funkcjonariusza. To się zdarza.
Rozkazy, wasza dostojność.
Dobrze jest. Okej, myślę, że możemy kończyć tą turę. No niestety mamy problemy finansowe, co nie jest zbyt miłą wiadomością. Znaczy pieniądze w sensie, że uzupełnianie strat w armiach jest cholernie, cholernie kosztowne w tej części. No i przez to jest trudno. Hiszpania, umowa handlowa, sojusz wojskowy. Oni w dodatku chcą zapłacić. Jestem jak najbardziej za. Jak najbardziej za jestem. Mi to się podoba. Dzięki temu zyskamy większy przychód oraz sojusznika. Sojusznika, który liczy się na świecie. Ponieważ Hiszpania ma chyba największe kolonie zamorskie. Dzięki temu będziemy mogli wcielić w życie plan ataku na Szwecję oraz na Imperium Osmańskie. Od razu po rozprawieniu się z Prusami. Takie są przynajmniej moje plany. Tu mamy kolejnego agenta. W ogóle muszę to... Ten budynek muszę przekształcić w coś innego, w coś bardziej sensownego.
Panie.
Badam cel.
Dobra, wkraczać do niebronionego Wrocławia, zaproponować kapitulację obrońcom.
Trafiony, gotować się. Otwieranie oblężenia.
Bardzo miło, Śląsk został wcielony do Rzeczpospolitej. Tutaj... Dobra, to sobie zwerbujmy troszkę wojsk. Śląsk zajęty. Stracono naszego agenta w Pradze.
Do usług.
Niedobrze. Ty infiltruj w Berlinie.
Patrzę i słucham.
Co tu słychać? Oni tu mają potężne umocnienia. O, ciekawie, ciekawie, ciekawie. Dobra. Teraz tak, ciebie przerzucamy do Pragi.
Szpieguję.
Ponieważ we Wrocławiu już nie będziesz potrzebny. Teraz tak, tu potrzebujemy jeszcze 3 oddziały piechoty. Werbunek. Niestety stać nas tylko na jeden. Chociaż czekajcie. Zamiast tego to odbudowujemy, dobra. To naprawmy. To zapewni nam większe szczęście w tym miejscu. To spalmy. Nie potrzebujemy aż takiej ilości szpiegów po prostu.
Dobra, najważniejsze to, że Śląsk udało się przejąć. Tutaj są Gliwice, a więc miejscowość, obok której bardzo blisko mieszkam. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj jeszcze trzeba byłoby zainwestować, odbudować ten budynek. Dobra, tu Wenecja. Bardzo miło. Zobaczmy, z kim możemy pohandlować jeszcze. O, Konfederacja Maracka. To może być interesujące. Zaproponujemy umowę handlową. Przyjęli, co mnie bardzo cieszy. A więc handlujemy z Indiami. Możemy także pohandlować z Hanowerem. Niestety nie chcą. Hanower jest sojusznikiem Prus. Tak, zgadza się. Sojusznikiem Prus, dlatego też nie przepadamy za sobą. Ja oczywiście z Prusami prowadzę zażartą wojnę. Dobrze jest. Dobra, co my tu... O, to jeszcze szłoby odbudować, ale na razie nie mam funduszy. Okej, zakończmy turę, no i lecimy dalej. Zobaczymy. No słuchajcie, Prusom zostały dwa miasta, Berlin oraz Praga. Trzeba się będzie z nimi ostatecznie policzyć. Dobrze jest, dobrze jest. Dobra. No, szybciej te tury mogłyby lecieć, bo troszeczkę to trwa. Niestety, ale słuchajcie, zaczynamy powoli otwierać się na handel z całym światem, co jest jak najbardziej dobrym posunięciem. Okej, cały czas tutaj opracowujemy nowe technologie, dzięki którym... O, opracowano termometr rtęciowy, możecie sobie poczytać, jeśli kogoś to interesuje. Okej, tutaj piechota. Tego na razie nie rozbudowujemy. Dobra, teraz tak. Ładny przychód mamy. Tu zwerbujmy sobie tak, 3 oddziały piechoty liniowej, które będą nam bardzo potrzebne. Tu 4 oddziały milicji, która będzie stanowiła we Wrocławiu garnizon. Tu jeszcze uzupełnijmy straty do końca. Następnie to przekształćmy. Dobra, to może zaraz. Nie, dobra, to najpierw przekształćmy warsztat rzemieślniczy. Jak tam nasz ksiądz?
Niech się dzieje wola nieba.
Mamy 90% tutaj.
Dobra. Tutaj trzeba by było podziałać dosyć mocno w kwestiach religijnych, ale spokojnie, wszystko w swoim czasie. Dobra, czy my coś tu jeszcze możemy zrobić? To jest Hanower. A, tu jeszcze mają. Są Prusacy. Hanower został zajęty przez Prusy swego czasu. Więc w sumie mają trzy miasta, które trzeba byłoby zająć. To nasza armia uderzy na Pragę. Takie są przynajmniej plany. Dobra, to chyba byłoby na tyle, jeśli chodzi o tą turę. Teraz tak, czy jak my te siły nasze wyprowadzimy...
Jeszcze jakieś rozkazy?
Okej. Będzie tu cisza i spokój. Dobra, ustawmy się tutaj. Co prawda czekamy jeszcze tutaj na uzupełnienia, ale zablokowaliśmy obydwa te mosty i to jest najważniejsze. Dzięki temu armie wroga tędy nie przejdą. Mosty na Odrze oczywiście. Dobra, lecimy dalej. No to nasz szpieg prawie już dotarł do Pragi. Cóż, trzeba zrobić porządek z Niemcami, z tymi państewkami niemieckimi. Bo to jest przesada, tam jest tak dużo państw, że to jest kosmos, to jest po prostu kosmos. No tam chyba z Marokiem Hiszpanie walczą. Starają poszerzyć swoje wpływy w Afryce Północnej. No ciekawie, ciekawie, ciekawie. Ja też za niedługo będę chciał uderzyć właśnie na Bliski Wschód. Kierować się w stronę Indii. No i słuchajcie, wszystko zależy od tego, jak się będą układały moje relacje z państwami europejskimi. Jeśli będą dobre, to nie widzę przeszkód, żeby z nimi nie prowadzić wojen, tylko się z nimi spróbować dogadać. Skupić się z kolei na państwach, które mają jakieś wąty wobec nas. Ładnie. Teraz tak, te trzy oddziały do tej armii.
I ojczyznę!
Tak was wyprowadzić.
Wszyscy wasza dostojność!
Wy tu wejść. Dobra, tu się rekrutują kolejne oddziały.
Gotowi!
Ale my nie możemy tracić czasu. Uderzyć na te siły tutaj.
Zwycięstwo będzie nasze!
Ale mamy miażdżącą przewagę. Automatycznie to rozegrajmy.
Zwycięstwo!
Dobra.
Ruszamy za króla i ojczyznę!
Sklepaliśmy naszych wrogów. W takim razie tu uzupełnić straty.
Wasza dostojność?
Tutaj także. Wyciśniecie tu.
Wasza dostojność.
Ciebie do Pragi.
Badam cel.
Niestety nie udało się tam przedostać.
Nikt nie będzie niczego podejrzewał.
Dobra.
Dyskrecja gwarantowana.
Teraz tak. Mamy co robić, powiem szczerze. To trzeba rozbudować. Na to nas nie stać niestety. Na gmach rządu nowy. Tak. To naprawić. Albo czekajcie. Tutaj była ta fabryka do naprawienia. To naprawmy. Ważniejsza sprawa. To możemy naprawić. Dobra, no i zaczynamy się powoli, powoli, powoli rozwijać. <clears throat> Trzeba byłoby stworzyć jeszcze jedną armię. Myślę, że to by nie zaszkodziło
Pokorny sługa. Milordzie.
naszym interesom. Dobra, kończymy turę. Lećmy dalej w takim razie. No i zobaczymy. Dobra, tu Hiszpanie kombinują. Strasznie. O, słuchajcie, myślę, że nadchodzi spora bitwa. Spora bitwa z siłami pruskimi. Armia, która chyba szła na Wrocław, natknęła się na nasze siły. No cóż, słuchajcie, przyjmiemy tą bitwę, stoczymy ją sobie już w następnym odcinku. A tymczasem mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam Was do komentowania, jak i do oceniania tego filmu, no i oczywiście do subskrybowania mojego kanału. A tymczasem ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia. Na razie, cześć i czołem, ciao, do następnego.